Trwało to tylko sześć minut. Sześć minut, które zmieniły sposób, w jaki świat postrzega brazylijską hipokryzję. Luiz Inácio Lula da Silva właśnie skończył swój wykład o polskich problemach z prawami człowieka. Mówił o europejskich standardach, tolerancji i ochronie mniejszości. Czekał na standardowe przeprosiny. A wtedy Karol Nawrocki wstał i powiedział coś, co sparaliżowało całą brazylijską delegację. To nie była zwykła wymiana zdań między przywódcami. To był moment, w którym Polska pokazała światu, że lekcje o prawach człowieka nie mogą pochodzić od prezydenta, którego kraj niszczy rdzenną ludność Amazonii. Szczyt klimatyczny O N Z w Genewie, osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla Luiza Inácia Luli da Silvy miał to być triumfalny powrót na scenę międzynarodową. Po burzliwych latach w polityce, po więzieniu i kontrowersyjnym powrocie do władzy, brazylijski prezydent desperacko potrzebował międzynarodowego uznania. I miał plan, jak je zdobyć. W swoim hotelu w Genewie tydzień przed szczytem Lula spotkał się ze swoimi doradcami. Na stole leżały raporty o europejskiej polityce, szczególnie o Polsce. To będzie idealny cel, mówił Lula do swojego zespołu. Europa zawsze lubi, gdy ktoś krytykuje Polskę. Pokażemy się jako obrońcy postępu przeciwko europejskiemu nacjonalizmowi. Strategia była prosta. Lula miał publicznie zaatakować Polskę za politykę wobec mniejszości seksualnych, uchodźców i społeczności romskiej. Miał mówić o europejskich wartościach, które Polska rzekomo łamie. To miało pokazać Brazylię jako globalnego lidera praw człowieka, a Lulę jako moralny autorytet na miarę Nelsona Mandeli. Prezydent, który trzy razy wygrał więzienie, teraz chce uczyć świat o prawach człowieka, szepnął jeden z młodszych doradców. Ale nikt go nie słuchał, plan był zatwierdzony. Ale Lula popełnił błąd. Nie sprawdził, kto siedzi w polskiej delegacji. Karol Nawrocki przez ostatnie miesiące systematycznie przygotowywał się do takich konfrontacji. Nowy prezydent Polski wiedział, że na międzynarodowych forach Polska jest często wykorzystywana jako kozioł ofiarny przez polityków z innych krajów, którzy chcą pokazać się jako postępowi. I Nawrocki miał dość. Dzień przed szczytem Polski prezydent spotkał się ze swoim zespołem doradców. Na stole leżał gruby raport. dwieście stron dokumentów Amnesty International, Human Rights Watch i brazylijskich organizacji pozarządowych. dwieście stron o morderstwach aktywistów, o grabieży ziem rdzennych plemion, o nielegalnym wycinaniu lasów, o korupcji w brazylijskim rządzie. Jeśli Lula chce mówić o prawach człowieka, powiedział Nawrocki spokojnie, to damy mu lekcję o rzeczywistych prawach człowieka. O godzinie czternastej rozpoczęła się sesja poświęcona prawom człowieka i zrównoważonemu rozwojowi. Lula był trzecim mówcą. Wszedł na podium z szerokim uśmiechem, wymachując rękami w charakterystycznym dla siebie geście. Wyglądał na człowieka, który wie, że za chwilę powie coś ważnego.
Szanowni Państwo, zaczął z pasją w głosie, dzisiaj musimy porozmawiać o prawach człowieka w Europie. Nie możemy zamykać oczu na to, co dzieje się w niektórych krajach, które nazywają się demokratycznymi. Jego wzrok powędrował w stronę polskiej delegacji. W Polsce obserwujemy niepokojące zjawiska. Dyskryminację mniejszości seksualnych, ataki na prawa kobiet, ksenofobię wobec uchodźców, przemoc wobec społeczności romskiej. To są rzeczy, których nie możemy tolerować w dwudziestym pierwszym wieku. Lula mówił przez kolejne pięć minut. Wymieniał przykłady, cytował raporty międzynarodowych organizacji, malował obraz Polski jako kraju nietolerancyjnego i wstecznego. Brazylia zawsze stała po stronie praw człowieka, kontynuował z rosnącą pewnością siebie. Nauczyliśmy się na własnych błędach. Przeszliśmy przez dyktaturę wojskową i wiemy, jak ważna jest wolność. Dlatego mamy prawo i obowiązek mówić głośno, gdy widzimy łamanie praw gdziekolwiek na świecie. Sala słuchała w milczeniu. Niektórzy przywódcy kiwali głowami z aprobatą. Inni robili notatki. Lula czuł się w swoim żywiole. Europa musi pamiętać o swoich wartościach, zakończył swoją mowę. I kraje takie jak Polska muszą zrozumieć, że nie mogą się chować za suwerennością, gdy łamią podstawowe prawa człowieka. Dziękuję. Wrócił na miejsce z wyrazem satysfakcji na twarzy. Plan przebiegał idealnie. Teraz czekał na oklaski międzynarodowej społeczności i być może kilka nieśmiałych protestów ze strony Polski. Ale to, co nastąpiło, było czymś zupełnie innym. Karol Nawrocki wstał bardzo powoli. Nie poprosił o głos, nie czekał na pozwolenie moderatora, po prostu się podniósł, wziął swoją teczkę i ruszył w stronę mównicy. Jego twarz była spokojna, ale w oczach było coś, co sprawiło, że Lula instynktownie poczuł niepokój. Panie prezydencie Lula, zaczął Nawrocki głosem spokojnym, ale niosącym się po całej sali. Bardzo dziękuję za tę fascynującą lekcję o prawach człowieka. Jest to szczególnie pouczające, słysząc to od prezydenta Brazylii. Pierwsze zdanie zabrzmiało uprzejmie, niemal dyplomatycznie. Ale ton głosu Nawrockiego mówił coś innego. Pozwoli pan, że zacznę od kilku pytań. Czy wie pan, panie prezydencie, ile obrońców praw człowieka zostało zamordowanych w Brazylii w ciągu ostatnich dziesięciu lat? Lula próbował coś powiedzieć, ale Nawrocki kontynuował. Pozwolę sobie odpowiedzieć. Dwieście. Dwustu aktywistów, dziennikarzy i obrońców Amazonii zostało zamordowanych w pańskim kraju. I wie pan, ilu sprawców tych zbrodni skazano? Zero. Kropka. Sala zamarła. To nie była standardowa dyplomatyczna wymiana uprzejmości, ale może to tylko statystyki, prawda? Może porozmawiajmy o konkretnych przypadkach. Czy zna pan, panie prezydencie, Doma Phillipsa i Bruno Pereira? Brytyjski dziennikarz i brazylijski ekspert od spraw rdzennych plemion. Zamordowani w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy badali nielegalne wycinanie lasów w Amazonii. Nawrocki otworzył swoją teczkę i wyjął pierwsze zdjęcie.
A może zna pan Zezico Guajajarę? Przywódca plemienia Guajajara. Zamordowany w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku za obronę swojej ziemi przed nielegalnymi drwalami. Pańska policja do dziś nie znalazła sprawców. Drugie zdjęcie trafiło na stół. Dorothy Stang, amerykańska zakonnica, aktywistka ekologiczna. Zamordowana w dwa tysiące piątym roku za obronę Amazonii. Miała siedemdziesiąt trzy lata. Zastrzelona sześć razy. Trzecie zdjęcie. Lula był blady. Brazylijska delegacja wyglądała na sparaliżowaną. Nikt nie spodziewał się takiego ataku. Ale może to tylko pojedyncze przypadki, kontynuował Nawrocki. Może porozmawiajmy o systemowych problemach. Czy wie pan, panie prezydencie, ile hektarów Amazonii zostało zniszczonych od czasu pańskiego powrotu do władzy? Cisza. cztery przecinek dwa miliona hektarów. Rocznie. To powierzchnia większa niż Holandia. Rocznie. Nawrocki zrobił krok w stronę brazylijskiej delegacji. Mówi pan o dyskryminacji mniejszości w Polsce. Pozwoli pan, że zapytam o dyskryminację rdzennych plemion w Brazylii, Yanomami, Kayapu, Munduruku, Guarani. Setki tysięcy ludzi, którzy tracą swoje ziemię, swoją kulturę, swoje życie. Dla złota, dla drewna, dla S O I. Każde słowo było jak precyzyjny strzał. Czy wie pan, że w rezerwatach plemienia Yanomami dzieci umierają z głodu, podczas gdy nielegalni górnicy zanieczyszczają ich rzeki rtęcią? Czy wie pan, że rdzenna ludność Amazonii ma średnią długość życia o piętnaście lat krótszą niż inni Brazylijczycy? Lula próbował przerwać. Panie prezydencie Nawrocki, to są złożone problemy historyczne. Historyczne? Przerwał mu Nawrocki. Panie prezydencie, Bruno Pereira został zamordowany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To nie jest historia. To jest teraźniejszość. A potem Nawrocki zadał pytanie, które zmieniło wszystko. Wie pan, panie prezydencie, co łączy polską politykę wobec mniejszości i brazylijską politykę wobec rdzennych plemion? Kropka. Karol Nawrocki spojrzał Luli prosto w oczy i odpowiedział na własne pytanie. Różnica jest taka, że Polska nie morduje swoich mniejszości, Brazylia tak. Szok w sali był namacalny. Kilku delegatów otworzyło usta ze zdziwienia. Moderator próbował przywrócić porządek, ale Nawrocki kontynuował. Mówi pan o prawach kobiet w Polsce. Doskonale. Czy może pan powiedzieć, ile kobiet z rdzennych plemion zostało zgwałconych przez nielegalnych górników w Amazonii w zeszłym roku? Brazylijskie organizacje mówią o setkach przypadków. Pańska policja nie prowadzi nawet statystyk. Każdy fakt był jak gwóźdź w trumnę brazylijskiej hipokryzji. Mówi pan o ksenofobii wobec uchodźców. Może porozmawiamy o tym, jak Brazylia traktuje uchodźców z Wenezueli?
Obozy na granicy, brutalna deportacja, dzieci oddzielane od rodziców. To są europejskie standardy, których pan od nas wymaga? Lula siedział w milczeniu, nie wiedząc, jak odpowiedzieć. A potem Nawrocki przeszedł do bezlitosnego podsumowania. Wie pan, panie prezydencie, co jest największym problemem z pańską krytyką Polski? To nie są fakty. Fakty można dyskutować. Problem jest taki, że pan nie ma moralnego autorytetu, żeby krytykować kogokolwiek. Nawrocki podszedł jeszcze bliżej do mównicy. Prezydent kraju, gdzie co tydzień ginie obrońca praw człowieka, chce uczyć Europę o prawach człowieka. Prezydent kraju, gdzie rdzenne plemiona są systematycznie mordowane, chce mówić o ochronie mniejszości. Prezydent kraju, który niszczy największy las deszczowy świata, chce wykładać o ekologii. Każde zdanie było jak cios. Wie pan, jak ja to nazywam, panie prezydencie? Nazywam to hipokryzją. Nie zwykłą hipokryzją. Monumentalną, porażającą, obscenicz hipokryzją. I wtedy padły słowa, które przeszły do historii. Polska nie będzie brała lekcji o prawach człowieka od kraju, który ma krew rdzennej ludności Amazonii na rękach. Po tych słowach w sali zapanował chaos. Niektóre delegacje zaczęły dyskutować między sobą. Brazylijscy dyplomaci próbowali coś szeptać Luli do ucha. Lula siedział blady, z zaciśniętymi pięściami. Moderator próbował przywrócić porządek, ale Nawrocki jeszcze nie skończył. Chcę być jasny. Polska nie jest idealna. Mamy swoje problemy, swoje wyzwania. Ale różnica między Polską a Brazylią jest fundamentalna. My nie udajemy, że jesteśmy moralnymi autorytetami. Wy udajecie. Nawrocki zaczął zbierać swoje dokumenty. A wie pan, co jest najsmutniejsze w tym wszystkim, panie prezydencie? To, że brazylijski naród zasługuje na coś lepszego. Rdzenne plemiona Amazonii zasługują na coś lepszego. Obrońcy praw człowieka, którzy ryzykują życie w pańskim kraju, zasługują na coś lepszego niż prezydent, który wykorzystuje ich tragedię do tanich punktów politycznych na forach międzynarodowych. To było uderzenie, które nie pozostawiało miejsca na odpowiedź, więc pozwolę sobie zakończyć jednym apelem. Panie prezydencie Lula, proszę wrócić do Brazylii. Proszę chronić swoją Amazonię, proszę bronić rdzennych plemion swojego kraju. A gdy to pan zrobi, gdy zatrzyma pan mordy aktywistów, gdy przywróci pan sprawiedliwość ofiarom, wtedy proszę wrócić tutaj i powiedzieć nam o prawach człowieka. Wtedy będziemy słuchać. Nawrocki wrócił na swoje miejsce. Sala była w szoku. W ciągu godzin po wystąpieniu Nawrockiego światowe media eksplodowały. Polska odpowiedź na brazylijską hipokryzję, pisał The Guardian. Koniec epoki moralnych wykładów z południa, analizował Le Monde. Amazonii nie da się ukryć za retoryką, komentował Washington Post. Ale najciekawsze były reakcje w samej Brazylii. Brazylijskie media nie mogły zignorować tego, co się wydarzyło. Po raz pierwszy od lat, od lat ktoś publicznie przypomniał światu o tragedii Amazonii i rdzennych plemion. Organizacje pozarządowe w Brazylii dziękowały Nawrockiemu za zwrócenie uwagi na problem, który rząd Luli próbował zamieść pod dywan.
W São Paulo tysiące ludzi wyszło na ulicę z transparentami „Dziękujemy Polsce za prawdę”. W Rio demonstranci nieśli zdjęcia zamordowanych aktywistów, te same, które Nawrocki pokazał w Genewie. Lula próbował odzyskać kontrolę nad sytuacją, organizując konferencję prasową, ale pytania dziennikarzy były bezlitosne. Dlaczego Brazylia ma jeden z najwyższych wskaźników morderstw aktywistów na świecie? Dlaczego żaden sprawca nie został skazany? Czy prezydent czuje się współodpowiedzialny za śmierć Bruno Pereiry? Brazylijski prezydent nie potrafił odpowiedzieć przekonująco na żadne z tych pytań. Jego wystąpienie było chaotyczne, pełne wymijających odpowiedzi i obietnic, które zabrzmiały pusto. Tymczasem Nawrocki odbierał telefony gratulacyjne od przywódców rdzennych plemion Amazonii, od brazylijskich aktywistów, od międzynarodowych organizacji ekologicznych. Dziękuję za głos, którego nikt nam nie chciał dać, powiedział jeden z liderów plemienia Yanomami podczas rozmowy telefonicznej z polskim prezydentem. Co więcej, wystąpienie Nawrockiego otworzyło drzwi do szerszej debaty o hipokryzji w międzynarodowej polityce. Inne kraje zaczęły kwestionować moralny autorytet polityków, którzy sami łamią prawa, które rzekomo bronią. Efekt domina był spektakularny. Na następnym szczycie klimatycznym trzy miesiące później nikt już nie odważył się pouczać innych bez sprawdzenia własnego podwórka. Era tanich moralnych wykładów dobiegła końca. Kropka. Dziś, prawie rok po pamiętnym wystąpieniu w Genewie, sytuacja w Brazylii wciąż pozostaje tragiczna. Rdzenne plemiona nadal tracą swoje ziemie, aktywiści nadal giną, Amazonia nadal jest niszczona. Ale przynajmniej świat o tym wie. Przynajmniej nikt już nie udaje, że tego nie widzi. A Lula, brazylijski prezydent, nigdy publicznie nie wspomniał o konfrontacji z Nawrockim. Ale jego kolejne wystąpienia międzynarodowe są znacznie bardziej ostrożne. Nie pouczy już innych krajów o prawach człowieka. Nie mówi już o moralnej wyższości Brazylii. Karol Nawrocki udowodnił jedną prostą prawdę. Nie możesz uczyć innych o wartościach, których sam nie szanujesz. Hipokryzja ma swoją cenę i tę cenę Lula zapłacił w Genewie. Czasami prawda boli, powiedział Nawrocki podczas wywiadu kilka tygodni po szczycie. Ale prawda jest konieczna, zwłaszcza gdy w grę wchodzą życia ludzi. Sześć minut. Jeden mówca. I totalna zmiana w międzynarodowym dyskursie o prawach człowieka. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz wiedzieć, jak prawda zmienia świat. Bo to, co zobaczyłeś, to nie tylko historia o polskim prezydencie i brazylijskim hipokrycie. To historia o tym, że każdy z nas może żądać uczciwości od światowych liderów. I czasami ta uczciwość zaczyna się od jednego słowa – dość.